Ale na czas nagrywania, okej?
Siemka widzowie! Siemka widzowie, dzisiaj gram z moją bestii Magdą. No i no. Budujemy bazę z kibli. Dobra? Eee, dobra, to idziemy szukać kibli. Idziemy szukać kibli. Rozdzielamy się, zapisujemy sobie tutaj miejsce, żeby... Zapisujemy sobie tutaj miejsce i tutaj się spotkamy i idziemy szukać kibli. Dobra? Spotkanie w... Yy, dobra. No i się rozdzielamy. Spotkamy się tu. Dobra. Yy, ja będę ciągle patrzeć na czat i będę cię pytać, Magda, yy, jak tam ci idzie. Mm. Weź mi napisz na czacie, czy mam wziąć drabinę. Dobra. Idziemy szukać kibli. Kible, kible, kible. Mm, hmm, hmm, hmm. A mogę wziąć jedzenie? Napisz mi na czacie, czy mogę. Dobra. E, e. Aha, okej, chwila. Boże, na kompie się, się dziwnie gra. Ja w ogóle... Nie, nie piszcie w komentarzach, dlaczego ja tak skoślawo gram, bo pierwszy raz gram w Ikeę na kompie. Boż. Cytrynki. Dobra. I kible, kible, kible. Mm, dobra. Kible, kible, kible. Mm. Widzowie, ogólnie Magda ustawiła tak, że możemy mieć, że możemy... O kurde. Magda, ustaw pliska na dzień. Dzięki. Ogólnie Magda ustawiła tak, że możemy mieć sto rzeczy w ekwipunku, więc luzik. Yy, nie wiem, jak ona to zrobi, ale no.
Mm-hmm. O, mam kible! Mam kible! Magda, ty też masz? Ym, <laughs> Te... Dobra, zapisuję sobie miejsce kible. Yy... Boże, ty masz piętnaście kibli, Boże! Yy... Ja, ja zapisałam sobie miejsce, miejsce kiblowych. Ja zapisałam sobie miejsce kibl, z kiblami i idę do naszego punktu spotkania i tam odłożę kible. Mm, masz już, dobra. To zmierzamy do punktu. Widzowie, wy ogólnie nie widzicie czatu, ale Magda mi pisze ciągle na czacie na moje pytania i tak dalej. Ty, znalazłam gigastołówę. Zapiszę sobie ją. Dobra, nie piszcie się, dlaczego tak piszę z koślawą, no ale dobra, no. Ważne, że coś, ważne, że coś napisałam. Boże. Ej, ogólnie to jest chyba pierwszy odcinek z Robloxa. Masz więcej kibli? Patrzcie, tutaj jest czat. O Boże. O Boże, piętnaście dwadzieścia. O, widzę cię. Siema. Ja tutaj mam pierwszy kibel i może, i może chodź za mną, to, to mi pomożesz zbierać kible. Boże. Chodź. Sprintujemy.
Idziesz? Idziesz. Boże, cała ręka mi się trzęsie. Pewnie to dlatego, że się jaram tym, że, że to jest pierwszy odcinek. Boże. Idziesz? Gdzie tyś? Zgubiłaś się. O, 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 o. Chodź. Sprintuj. Idziesz? Idziesz. Łabasz. Boż. Ej, a na ile ustawiłaś dzień? Na ile ustawiłaś dzień? O Boże, dobra, to mamy giga czasu. To znaczy giga dużo czasu. Um. Ła! Wypadłam poza mapę. Aha, super. O, siema! Jak ty się tu? Dobra, chodź, idziemy. Jeszcze raz. Poczekaj, bo ja nie wiem, czy w dobrą stronę idziemy. Dobra, w dobrą idziemy. Chyba, tak myślę. O, kible, kible, kible. Dobra, wiesz co? Skoro, skoro ty wiesz, jak zespełniać rzeczy, to chodźmy, chodźmy do naszego, do naszego punktu spotkania i... Aha, ty nie wiesz, jak zespełniać rzeczy. Czy wiesz? Napisz mi na czacie, czy wiesz, czy nie wiesz. Dobra, to chodźmy do, do naszego punktu spotkania i wtedy tam zespełnisz nam miliony kibli. Tylko gdzie to było? Aha, w tamtą stronę, dobra. Bo ja mam milion punktów zapisanych, więc... Boże, lagujesz mi się. Muszę poprawić telefon. Dobra. Sprint! Tu, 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 tu. Deja vu. Tu, ru, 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 ru.
Dobra, masz kible. Kible, kible, kible. Kibel się wyłania z jednego kibla. Dobra, trzeba bazę zbudować. Tylko właśnie głupio wy- wybrałyśmy, że przy magazynach. No, ale widzisz, no. E, dobra. Ja będę... Ty buduj... What the... Dobra. Ty buduj ściany, to znaczy ja będę budować ścianę, a, a ty będziesz... E, fundamenty. Boże, ja nawet jednego kibla nie umiem dobrze postawić. Ja jestem jakaś ułomna. Pamiętasz, jak, jak Czarluna robiła, robiła z Edzią te, te dziury, co, co przez te dziury na oddychanie, co przez to się, się dostawali, to, to my nie, nie zróbmy takiego błędu. Boże, co ty robisz? O, i później z, dawaj zrobimy bazę z jedzenia. Dobra? Nie? Odpisz mi na czacie tak czy nie. Zrobimy bazę z jedzenia później? Nie dziś, dobra. Boże. Dobra. Jakieś powiadomienia mi przychodzą ciągle z TikToka. Boże, miałam włączyć gamerską muzykę, no ale dobra. Żebyście mnie słyszeli, to jej nie włączę. Bo miałam już ją przygotowaną, no ale no. Zespełniłaś pewnie milion tych kibli. Już mamy porządną hacjendę. Dobra, mamy to.
Piszcie, jak, jak będziecie mieć w komentarzach już uruchomione, bo nie wiem, czy ja umiem uruchamiać e, komentarze na filmach, to, to napiszcie jeszcze na następnych, co mamy na następnych odcinkach, e, zrobić jaką bazę, czy może jakieś zadanie. <laughs> Co ty robisz? O Boże, ja nie wiedziałam, że, że da się spuszczać tutaj wodę. Déjà vu. Turururu. Teraz może już dach robimy. Déjà vu. Turururu. Boże, jak ja uwielbiam tą muzykę. Na Spotify'u ją, jej wszędzie szukam, ale, ale na Spotify'u znalazłam tą muzykę tu, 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 ru, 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 tu, ru, tu, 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 ru, tu, tu. Dobra. Tu, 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 ru, tu. Boss! Boże, poczekaj. Bosik, bosik, bosik. A, boss! Sorry, musiałam. Musiałam. Musiałam przynieść tu bossa. Sorry, no musiałam. Kiblów nam nie starczy. Chyba. Kiblów nam nie starczy. Czy, czy tam kibli, Boże. Ja ogólnie jestem sama w domu, więc, więc będziecie mnie dobrze słyszeć. Bo jestem sama w domu. Jak Kevin sam w domu. Boże. Oh, jak ja dawno nie nagrywałam odcinka. Dobra, myślę, że już. Jak się kucało, bo mi... Jak się kucało, bo ja zapomniałam. C, dobra. Dzięki. No i trzeba się jeszcze tylko zamknąć. To idę po kibel, żeby się zamknąć. Tu, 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 tu. Gdzie ty?
Boże, nie podchodź mi pliskacie. Eee, dobra, tutaj kładziemy... Tutaj kładziemy kibel. I jeszcze jeden. Wchodź do hacjendy. No wchodź. Nie zamykaj, dobra, poczekaj, poczekaj, dobra. Już. Już, już, już. Zapraszam. Gdzie idziesz? O, to poczekamy sobie chwilkę. Jak będę trochę bardziej zaawansowana, to wtedy. Dobra, wiem, że na niektórych... O M G. Wiem, że na niektórych odcinkach o to nie proszę, ale już... Już... No dobra, prawie czterysta... Prawie trzysta... Boże. Tak, prawie trzysta nam, nam zostało do tysiąca subskrypcji, więc... Dobra, nie subika, tylko łapkę w górę, tak? Jak... Wiem, że nie jestem dość popularna, więc jak pod tym filmikiem będzie... Będą trzy łapki w górę, to wtedy nagram kolejny odcinek. Myślę, że tyle nam wystarczy. Dobra, możesz robić dzień, to znaczy noc. Boże, bo ja prawie nie widzę, ja prawie nie, na czacie nie ten... O! Przestraszyłam się. Czemu, czemu nam głód, energia i, i zdrowie nie spada? Czy ty tak ustawiłaś? Co ty robisz? Mam nadzieję, że nic podejrzanego. O M G. Yy, mamy...
Możesz napisać wyraźniej, bo, bo mamy głowę, energii, zdrowie. A, dobra, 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 dobra. Jednak rozumiem, dobra. Nie musisz pisać. Że mamy głodu, energii i zdrowia na nieskończoność. Już zrozumiałam, po prostu... Boże, widzicie tutaj te takie światełka? To jest przerażające. Nie żebym się bała, no ale no jednak... Ja nie lubię kamery z pierwszej osoby. O, światełko! Dzięki. Światełeczko! Boże, miota tobą. Miota tobą jak, jak, jak Edzia w jednym odcinku. Czy tam Czarduny, nie wiem. O Boże. Gdzie ty wyleciałaś? Pani! Chodź. O Boże. Pani kochana. O Boże. Nie umiem się stąd wydostać. Czemu tobą tak miota? Boże. Weź się zresetuj, weź się zresetuj i, i do mnie się tepnij. Ty. Ty, mamy, mamy taki długi odcinek, że, że dziewiętnaście minut to już. Tak szybko? Boże, chyba pierwszy raz tak, tak, tak długo, tak, tak długo pierwszy raz trwa koniec? Dobra, to jak Magda mówi, że już musi kończyć, to ja też będę kończyć. Pa!